Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, wśród dziesięciu Bożych przykazań myślę, że są takie, które mogą budzić emocje od razu, dlatego że ich treść wydaje się oczywista i mocno przedstawiona. Mamy nie kradnij, nie cudzołóż, ale jest też jedno przykazanie, które wielu ludzi traktuje trochę jako mniej grzeszne, może mniej wymagające refleksji. Trzecie przykazanie. Pamiętaj, aby dzień święty święcić. I właśnie to przykazanie, choć brzmi łagodnie i nieszkodliwie, jest bardzo często łamane. I wcale nie przez ateistów, ale przez nas, ludzi, którzy uważają się za wierzących. Nie dlatego, że je odrzucamy, ale dlatego, że często nie w pełni jesteśmy w stanie pojąć, co to znaczy świętować dzień. Przede wszystkim kojarzymy to z dniem odpoczynku, dniem rynku, galerii handlowych, kawiarni, wyjazdów, serialów, nadrabiania zaległości, zakupów czy ładowania tak zwanych baterii do poniedziałku. Ale Biblia i tradycja Kościoła mówi o niedzieli inaczej. Była dniem świętym, a to jest fundamentalna różnica. Siostry i bracia, to przykazanie nam nie mówi odpocznij, tylko uświęć czas. Nie chodzi tutaj o lenistwo, ale o relacje. Nie o przerwę od obowiązków, ale o prawdziwy powrót do Boga. I właśnie dlatego katechizm Kościoła katolickiego wskazuje, że niedziela jest dniem nie regeneracji psychicznej, ale należącym do Boga. Dzień święty, który wymaga, aby wierni powstrzymywali się od zajęć i prac, które przeszkadzają im w oddawaniu czci Bogu, przeszkadzają w radości Dnia Pańskiego i przeszkadzają w praktykowaniu uczynków miłości oraz w koniecznym odpoczynku ducha i ciała. Zauważmy, mówimy o czterech elementach, a nie o jednym. Mamy cześć dla Boga, mamy radość, mamy miłość i odpoczynek. Tymczasem bardzo często my współcześnie oderwujemy pierw, odrywamy pierwsze od czwartego, zostawiając jedynie odpoczynek. I jeszcze nazywamy ten odpoczynek wielką duchowością. Ale zacznijmy od początku analizować, skąd bierze się kryzys niedzieli. Warto zatem zobaczyć, że historia trzeciego przykazania nie zaczyna się ani w Ewangelii, ani nawet na górze Synaj. Ona zaczyna się na początku, w Księdze Rodzaju, w opisie stworzenia świata.
Bóg stwarza w siedem dni, ale ten siódmy jest nie kolejnym etapem produkcji rzeczywistości. Ten siódmy to dzień, w którym Bóg odpoczywa. I nie dlatego, że jest zmęczony, ale odpoczywa dlatego, że dzieło stworzenia zostało zamknięte, dokończone. I odpoczynek to nie jest przerwa w pracy, lecz taki moment spojrzenia na świat w perspektywie sensu. Szabat jest zatem wpisany w wewnętrzną logikę stworzenia. Bo ja, ty, ludzie nie jesteśmy maszynami, mamy rytm. Sześć dni działamy, a jeden dzień ma pozostać poza logiką działania. Nie żeby nic nie robić, ale żeby wrócić do pytania, a po co my coś robimy? Dlaczego? I właśnie dlatego trzecie przykazanie to nie jest jedynie przykazanie liturgiczne, kościelne, nie ma na celu jedynie nas umoralniać, ale to jest przykazanie stricte antropologiczne. Jest takim teologicznym kręgosłupem naszego życia, dlatego że jeżeli my mamy ma pewną użyteczność i konsumpcję, to tak naprawdę siódmego dnia mamy właśnie zatrzymać się. Mamy być zdolnymi do relacji z Bogiem, z innymi i z sobą samym. Dlatego nigdy nie mów, że Kościół mówi świętuj niedzielę, bo tak trzeba, tylko nie nauczysz się świętować, jeżeli nie nauczysz się żyć. Jan Paweł drugi w liście Dies Domini napisał wprost, że niedziela to nie dodatek do życia chrześcijańskiego, ale jest jego miarą. To dzień, który ma definiować człowieka wierzącego. Dlatego jeżeli nie świętuje się niedzieli, to nie chodzi o to, że ktoś złamał z jednego punktu, jeden z punktów regulaminu, ale to znaczy, że odrywa się od relacji, jego wiara traci rytm. Bo ktoś może zapytać, no proszę księdza, ale w, skoro w Starym Testamencie świętowano szabat, czyli sobotę, to dlaczego dziś chrześcijanie obchodzą niedzielę? I to jest moim zdaniem świetne pytanie. Dlatego nie wrócimy do tradycji żydowskiej, dlaczego też jest Boże przykazanie wypaczone, ktoś by powiedział. Ale odpowiedź jest prosta i głęboka. To nie wymiana jednego dnia na inny. Niedziela to jest dzień dla nas, chrześcijan, nowego stworzenia. Szabat upamiętniał stworzenie świata, ale niedziela upamiętnia coś zdecydowanie większego, zmartwychwstanie. W pierwszym dniu tygodnia nasz Bóg nie tylko odpoczął, ale zaczął wszystko od nowa przez Chrystusa. Dlatego też ojcowie Kościoła nazywali niedzielę dniem ósmym. Dniem, który nie mieści się w rytmie stworzenia, ale zapowiada przyszłość, zapowiada życie Wieczne z Bogiem, zapowiada zbawienie. Zatem trzecie przykazanie nie zostało unieważnione, ale przemienione, bo już nie chodzi tylko o powrót do początku świata i do refleksji nad pięknem stworzenia, ale o wejście w logikę zmartwychwstania. Dlatego Kościół mówi, że centrum niedzieli nie jest wcale obiad rodzinny, choć jest ważny, nie jest odpoczynek, choć jest ważny, nie jest spacer, ale jest Eucharystia. Msza święta nie może stanowić jedynie opcjonalnego dodatku do reszty dnia. To jest nasze serce, dzięki któremu żyjemy. Katechizm wyraźnie na to wskazuje, że niedzielna Eucharystia, celebracja Dnia Pańskiego, to centrum życia całego Kościoła. I jeżeli ktoś mi by powiedział, proszę księdza, ale ja jestem wierzący, jednak myślę, że ja nie muszę chodzić na mszę. To tak jakby powiedział, jestem żywy, ale nie potrzebuję serca. I tu chciałbym, żebyśmy naprawdę głęboko się zastanowili, bowiem pojawia się pierwsze współczesne wypaczenie. Wielu ludzi sądzi, że świętowanie niedzieli polega głównie na tym, żeby nie pracować. Czyli mamy taki negatywny obowiązek, czego nie wolno. Ale rzeczywistość jest inna, bowiem sens trzeciego przykazania jest pozytywny. To znaczy, co mam zrobić, żeby Bóg miał swój czas w moim życiu? Czego potrzebuję ja i moja dusza? I jak wygląda moja relacja z Bogiem, jeżeli nie mam w tygodniu ani jednego dnia, który nie jest podporządkowany skuteczności? I w tym miejscu chciałbym dotknąć bardzo poważnego problemu duchowego w dzisiejszym świecie. Chrześcijanie zgadzają się na teoretyczny monoteizm, ale trochę żyjemy jak politeiści. Bóg jest jednym z wielu elementów życia, ale przestaje być panem czasu. Bo to człowiek sam sobie ustala, kiedy ma czas dla Boga, a kiedy nie, kiedy ma potrzebę, a kiedy nie. I myśli, że to jest właściwe i normalne. Drugie, takie współczesne nieporozumienie to przekonanie, że msza może zostać zastąpiona transmisją online, modlitwą rodzinną, jakąś indywidualną duchowością, która mi się spodobała. Oczywiście Kościół naturalnie dopuszcza wyjątki, choroba, brak kapłana, sytuacje nadzwyczajne, ale moi drodzy, to są wyjątki. Eucharystia jest realnym spotkaniem, jest realną obecnością Boga i wspólnotą. Nie ma formy duchowości, która mogłaby ją zastąpić. To tak jakby mąż powiedział żonie: o kochanie, zamiast spotkać się z tobą osobiście, obejrzę twoje zdjęcie i to będzie to samo, bo przecież jesteś w moim sercu.
Moi drodzy, uwielbienie Boga bez Eucharystii staje się dla nas doświadczeniem oderwanym od wcielenia, a chrześcijaństwo to religia wcielonego Boga, to religia osobowa, to religia relacyjna. Jaki jest trzeci problem? Niedziela staje się dla nas dniem luksusu. Wielu mówi, nie mam czasu na świętowanie, bo muszę pracować. Ja muszę, proszę księdza, w tym dniu zrobić zakupy, muszę nadrabiać zaległości. Ale zauważmy, co jest w Biblii. Logika Boża jest odwrotna. To nie ty dajesz Bogu czas, tylko Bóg daje tobie czas. I mówi, ten dzień jest twój i mój. Jeśli człowiek ma czas tylko wtedy, kiedy nic go to nie będzie kosztowało, to znaczy, że nie ma czasu w ogóle. Niedziela ma być wyborem, a nie efektem pustego kalendarza. I dlatego Kościół mówi, że kto dobrowolnie opuszcza mszę świętą w niedzielę bez ważnego powodu, popełnia grzech ciężki. To nie jest groźba, to diagnoza duchowa. Jeśli ktoś świadomie rezygnuje z największego cudu, z Eucharystii, w której Jezus daje siebie samego, to rezygnuje z samej relacji, która go zbawia, która go oczyszcza, która go podtrzymuje w życiu duchowym i umacnia na dalszą drogę życia. Ale teraz najważniejsze. Jak zatem praktycznie świętować niedzielę? Nie tylko czego nie robić, ale co robić, żeby niedziela była dniem świętym, a nie tylko dla nas wolnym. Chciałbym, moi drodzy, wskazać takich może kilka, może kilkanaście wskazówek, jak można świętować niedzielę. Takie bardzo proste. Mam nadzieję, że pomogą Wam. Po pierwsze, msza święta niech będzie Twoim centrum, nie dodatkiem. Nie planuj dnia wokół innych rzeczy, tylko planuj wszystko pod Eucharystię. Ona ma być pierwsza. Po drugie, proszę, jeżeli taka jest możliwość, unikaj prac niekoniecznych. Nie dlatego, że są złe, ale dlatego, że kradną ci duchową przestrzeń, że nie ma zatrzymania się. Po trzecie, nie rób zakupów. I nie dlatego, że ktoś ci tego zakazuje, ale dlatego, że nie chcesz niszczyć sobie tego rytmu świętowania. Jeżeli nie musisz, nie rób tego. Zarezerwuj czas na modlitwę, tą osobistą, tą rodzinną. Warto, aby świadomie w tym dniu też umieć się duchowo zatrzymać, aby przedłużyć to spotkanie z Bogiem w Kościele. Kolejno, spotkaj się z kimś, z rodziną, z osobami samotnymi, bo niedziela nie może być dniem jedynie dla mnie, ale ma być dniem komunii, to znaczy jednoczenia i z Chrystusem, i z człowiekiem. Wtedy mamy chyba najwięcej czasu.
Zrób coś, co karmi Twoją duszę. Może przeznacz chwilę na lekturę duchową, może na adorację, może porozmawiaj o swoich trudnych pytaniach związanych z wiarą. Wyłącz trochę część technologii, która mi towarzyszy na każdy dzień, bo ten dzień ma być inny od reszty tygodnia. Może też, jeżeli pracujesz w niedzielę z konieczności, znajdź dla Boga inny czas tego dnia, nawet jeżeli będzie to wieczór. Na pewno będzie to owocowało. I oczywiście, kochani, nie traktujcie niedzieli jako czasu nadrabiania obowiązków. Raczej jako dni, w których żadne obowiązki nie mają prawa cię pochłonąć, bo to jest czas dla Boga i dla bliskich, dla bliźnich. I zapytaj się, czy niedziela w moim życiu wygląda inaczej niż jakikolwiek inny dzień? Jeżeli nie, to znaczy, że może jeszcze coś wymaga pracy, aby ten dzień został w Twoim życiu właściwie uświęcony. Chciałbym jeszcze wrócić na chwilę do pewnych kontrowersji, bo myślę, że to ważne dla takiego uczciwego dialogu w naszej strefie słowa. Czy każda forma pracy w niedzielę to grzech? Nie. Kościół jasno mówi o pracach koniecznych. Ochrona zdrowia, bezpieczeństwo, różnego rodzaju służby, praca w zawodach troski o drugiego człowieka. Grzechem nie jest praca, która służy dobru drugiego człowieka. Grzechem jest praca, która wynika tylko z tego, że człowiek staje się świadomie niewolnikiem systemu albo własnej ambicji. Podobnie jest z zakupami. Czy ktoś naprawdę musi kupować w niedzielę? Myślę, że w większości przypadków to nie potrzeba, ale pewnego rodzaju nawyk, rozrywka, kompensacja, konsumpcjonizm. Niedziela, moi drodzy, nie jest po to, żebyśmy nadążyli za życiem, ale żeby życie nas nie zmieliło. I teraz ostatnie pytanie. Czy świętowanie niedzieli to tylko obowiązek moralny wynikający z przykazania? Absolutnie nie. To, moi drodzy, przywilej duchowy. Tylko człowiek wolny może świętować. Niewolnik będzie pracował bez przerwy. Człowiek, który nie umie odłożyć pracy, nie jest wolny. Człowiek, który nie ma czasu dla Boga, nie jest panem swojego życia i panem czasu, tylko staje się ofiarą. Niedziela jest znakiem, że człowiek nie żyje jedynie po to, by produkować, konsumować i funkcjonować po swojemu, ale żyje po to, by kochać i być kochanym. Dlatego, moi drodzy, trzecie przykazanie jest nie tylko nakazem, ale objawia nam prawdę o człowieku. Jesteś kimś więcej niż tym, co robisz. Ważniejsze jest być niż mieć.
I może to jest największe duchowe lekarstwo niedzieli. W świecie, który mówi, jesteś tyle wart, ile osiągniesz, Bóg mówi do ciebie w trzecim przykazaniu, jesteś mój, zanim cokolwiek zrobisz. Niedziela to nie jest luksus, ale to fundament, w którym leczymy nasze serca, w którym leczymy duszę. I dlatego myślę, że Kościół nigdy nie zrezygnuje z tego przykazania, nawet jeżeli cały świat zdecyduje, że weekend jest ważniejszy niż Dzień Pański. Nie jesteśmy, moi drodzy, ludźmi weekendu, który też bardzo lubię dla odpoczynku fizycznego, psychicznego, ale jesteśmy ludźmi zmartwychwstania. I dopóki niedziela nie wróci na swoje miejsce, dopóty nasza wiara będzie tylko dodatkiem, a nie fundamentem życia. Róbmy wszystko, aby tak świadczyć, by faktycznie niedziela była dniem relacji z Bogiem, z sobą samym poprzez świadome zatrzymanie i ciszę i oczywiście z drugim człowiekiem. I tego z całego serca Wam życzę. Droga siostro, drogi bracie, naprawdę cieszę się, że tutaj jesteś. Jeżeli dotarłeś przez cały odcinek aż tutaj, to znaczy, że te treści są Tobie bliskie. Więc proszę Cię, pozostaw komentarz. To bardzo pomaga, aby też zachęcam do takiej rozmowy między sobą w tych komentarzach. Jak Ty widzisz to przykazanie, z czym Ty masz trudność? Odpowiedz, odpowiedz na te kilka pytań, które zadałem wcześniej. Jeżeli uważasz, że znasz kogoś, komu te treści mogą się przydać, bardzo będę Ci wdzięczny za udostępnienie, za przesłanie ich dalej. I oczywiście bądź z nami, subskrybuj ten kanał, aby nie ominął Cię żaden kolejny odcinek. I niech Bóg hojnie Ci błogosławi, niech Cię obdarza łaską Ducha Świętego, niech Twoja miłość wzrasta każdego dnia. Przyjmijcie dar Bożego błogosławieństwa. Widzicie, zawsze o czymś zapomnę. Jedna rzecz jeszcze. Z całego serca dziękuję wszystkim, którzy modlą się za to dzieło i którzy wspierają nas materialnie. Niech Bogu będą dzięki. Niech was strzeże, umacnia i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dbajcie o siebie i o innych. Z Panem Bogiem.